Kicking me till I'm numb. Oh.
Halo, halo, cześć, z tej strony peqe, witam was bardzo, bardzo serdecznie w 29 już odcinku Dzień z Admina, to więc wczoraj była nowa edycja, troszeczkę dzisiaj graczy jest, jest godzina 11, może nie ma ich jakoś tak mega, ojku, mega dużo, ale jacyś są, na pewno są jacyś cheaterzy, więc zaraz tu sobie z nimi poradzimy, tylko musimy na początku na pewno załączyć Vanisha. I zaraz tu sobie lecimy, na początku może polećmy sobie na stoniareczki, zobaczmy, co tutaj jest, czy tu mamy jakiegoś pana, który się podejrzanie zachowuje. No, czy to jest nuker, to nie wiem. Podlećmy, zobaczmy. Nie, patrzcie, on się po prostu normalnie obraca, tak. To mi się przynajmniej wydaje. Gdzieś się stoniarki zepsuły, dobra, to później to naprawimy te stoniarki. Więc aktualnie go tutaj zostawimy. Nie wydaje mi się, że nuker, po prostu udaje, widzicie, on tak się obraca, tak się szybko obraca po prostu i tyle. Ale mam tutaj jakiegoś Dikiego, który tutaj chyba się pan odpalił troszeczkę, bo się wyświetlił na antycheacie, więc... W ogóle pan jakoś dziwnie kopie tutaj. Wchodzi w ten blok. Nie wiem, możliwe, że wy nie widzicie tego, bo... Tak, wiem, wkurzam niektórych gadaniem, że tego nie skopiowałem, ale nie skopiowałem tego. I zaraz napiszę to po prostu. Ja uwielbiam dźwięk mojej klawiatury. Więc... No co ja mam zrobić? Czekajcie, już. O, proszę bardzo, uwielbiam dźwięk mojej klawiatury po prostu. Powinniście po prostu docenić ten dźwięk. Czysta poezja po prostu. O. Okej, nieważne, czekajcie. On się pyta się, czy nagrywam teraz. Ja się pytam się, czy przyznajesz się do używania cheatów. Tak, widzicie, przyznał się. Przyznał się, mamy więc pierwszego pana, który się przyznał. Co prawda, przyznanie, czekaj, ojku, przyznanie, muszę napisać dobrze. Diki, okej, dobrze. Więc na spokojnie tutaj sobie już pierwszego gościa złapaliśmy. Daj mi odpowiedzieć w komentarzach, czy chcecie tam, wiecie, link tego, jego licznik cheaterów, więc musicie teraz odpisać, bo aktualnie go nie dodaję. Bo nie wiem, czy to przeszkadza, czy to pomaga. Po prostu chcę waszej opinii. A po drugie, Facebook poprosił mnie, żebym, takiego poprosił, zablokował mi konto, dopóki nie pokażę legitymacji, tam wiecie, jakiegoś skanu dowodu. Przesłałem im to, ale jeszcze mi dalej nie odblokowali, więc aktualnie czekam. Tu się chyba dla pana troszeczkę pomyliło. No, patrzcie, patrzcie jego miota. Albo czekajcie, nie, do tego na razie Kaziu, bo on tam bardziej się wyświetla. Ojku, a nie ma go, super. To chyba tego Disola bierzemy. TP Disol. Oczywiście już tutaj sobie mamy skopiowane to, więc spytamy się.
Disol. Peqe pozdrów YouTube. Pozdrawiam. Tak napiszę, pozdrawiam. YouTube'a oczywiście. Pozdrawiam, bo ktoś tam nagrywa. Siemso Peqe. Oj, teraz Peqe, jesteś najlepszy. Pozdro YouTube, nagrywasz, Peqe, nagrywasz. Na początku pytałem się, czy przyznaje się do używania cheatów ogólnie. Zaraz zobaczymy, czy tak, czy nie. Mam nadzieję, że tak, bo nie chcę mi się go sprawdzać, bo to pewnie będzie huzuni czy coś. Ale zaraz, zaraz zobaczymy spokojnie, to nie ma od razu, nie możemy od razu oceniać. Tak, wiem, w 27 odcinku też mam huzuni, a więc wygram. Admin i tak mnie nie sprawdzi, możesz... Powiedzenie. <laughs> Powiedz ile dni. MSG, Tisol 4. 4 dni u nas się czeka, więc Tisol na spokojnie. Będziesz mógł naprawić swój błąd i będziesz miał jeszcze szansę tutaj powalczyć. Jeżeli ktoś się pyta o tekstur paka, to przyznaję się. Okej, dobrze. Proszę bardzo. Kolejny cheater złapany. Jej, pewnie taki ten. Tak jak w tym FNAFie. Czekajcie, spawn. Ja po tyskim. Pozdrawiam mamę, tatę, babcię i siostrę. Okej. MR Candy. TP MR Candy. Akurat ten miał... W sumie ten szybciej się obracał. Temu to już chyba kompletnie odwaliło. WZ MR Candy. TP MR Candy. Bierzemy od razu, no, na szybciora bierzemy, bo ja chcę nagrać ten odcinek, żeby wszystko pomontować, a później iść robić pizzę, bo już dzisiaj na streamie mówiłem, że będę robił pizzę, więc będę robił pizzę. Halo, trzeba coś zjeść, mama wyjechała. Okej, dobra. Już wpisywałeś, ale ja jestem pierwszy, czekajcie. MSGL, L, Escobar. Nagrywam, halo, proszę ten. O, nie przyznał się, okej. Zapraszam. Zapraszam na Skype'a, zaraz zobaczymy, czy ma Skype'a w ogóle. MRPK. Możemy zrobić tak, właśnie to też jest bardzo ciekawa propozycja, żebyśmy zrobili coś takiego, że po prostu w międzyczasie, kiedy oni na przykład mnie zapraszają, ja odpowiadam na wasze komentarze. I wydaje mi się, że to będzie fajna opcja, tylko musicie napisać, czy okej, Peqe, czy że na przykład Peqe, tak, chcę, żebyś odpowiadał na komentarze, coś takiego, nie wiem, typu, że Peqe odpowiada na nasze komentarze, czy jakkolwiek inna rzecz, czy na przykład panie Peqe, proszę odpowiadać na komentarze, czy coś takiego. Patrzcie, ile zaraz cheaterów się odpaliło raptem. Więc na spokojnie, zaraz tutaj każdego ten. Pelo zabił Pelcio. Nie wiem, czy raczej, nie wiem, czy to są multikonta, czy nie. Można by później sprawdzić. Ale zobaczymy, czy raz. Zaprosił, okej. Okej, zaprosił. Jak zaprosił, to zaprosił. Zaraz zobaczymy, czy mnie zaprosił, czy nie. Firnakos, Madsen. Okej, dobra, zaraz. Ojejku, jakieś lagi drobniutkie. MSG, MR Candy, jaki nick? Jaki nick? Na spokojnie tu sobie zrobimy wszystko.
Dobra, sprawdzamy. Halo?
Halo?
Jesteś MR Candy?
Tak.
Rozumiem, że się nie przyznajesz do używania cheatów.
Nie.
To wstępny mi ekran.
Wiesz. Czekaj.
Dobra. Czekam, czekam. Tam na takim plusiku masz.
Na plusiku, na Skype'ie.
Aha.
Dobra. Czekaj, bo... Dobra, już.
Okej.
Tylko ja mam wolnego kompa i...
Dobra, spokojnie, poczekam sobie. Mi się nigdy nie śpieszy.
Nagrywasz?
Ale co miałem nagrywać? Nie, teraz live stream ogólnie to nie mam nic takiego.
Dobra.
Ogólnie teraz nie streamuję.
No.
No, kliknij sobie opcję. Pokaż Crystal Launcher. Co masz na dole?
Nie mam.
No masz Crystal Launcher odpalony. Na lewo od Skype'a. Tam masz Crystal Launcher, kliknij sobie tam.
Tu?
Mhm. No, kliknij. Kliknij go sobie.
No kliknąłem.
Nie, kliknąłeś coś innego. Kliknąłeś Skype'a. Kliknij Crystal Launcher. Na lewo od Skype'a.
Na lewo? No. To?
Nie, obok. O to, dokładnie. To na czym jesteś. To, aha. Kliknij to sobie.
Tu?
Nie, nie. Otwórz, kliknij. Jak zamkniesz, to dostaniesz bana. Kliknij, kliknij.
A na ile?
No, na 30 dni za brak współpracy. No, kliknij go.
Bo...
Ale kliknij to, zobaczymy, co to jest.
No, co to jest? No kliknąłem.
No, ale od razu zamknąłeś.
I się
Nie, nie wyłączył się, kliknij to. Ja wiem, jak to działa, więc mnie nie oszukuj tutaj.
wyłączył się, znaczy no...
Proszę mnie nie oszukiwać.
No dobra, no. Kliknąłem.
Kliknij raz. Najeźdź, oho, kliknij. Dokładnie. Raz, jeden kliknij. Huzuni 1.8. Co to za załączona wersja? Ojejku.
Ale ja nie wiem.
No, wiesz co, ja też nie wiem właśnie.
Ale no patrz, w Minecrafcie nie mam nic.
No, w Minecraft, wiesz co, bo ten launcher działa tak, że to sobie można wyłączyć.
To...
Halo, a kliknij sobie gotowe. Wejdź sobie, czekaj, czekaj. Wejdź sobie w opcję, zaraz ci pokażę. W paczki zasobów sobie wejdź. Nie, nie, wejdź sobie w paczki zasobów, mhm.
No weszłem, poczekaj.
Kliknij otwórz folder z paczkami zasobów.
Aha.
No.
O, patrz i patrz teraz. Crystal Launcher, widzisz Huzuni Resource Pack, widzisz?
Gdzie?
Jesteś na Huzuni odpalony. No niestety masz bana.
Gdzie?
No proszę, przeczytaj sobie ścieżkę pliku.
No ale no, skąd miałem wiedzieć?
Korzystasz z wersji na Huzuni. No nie wiem, skąd miałeś wiedzieć, no. No obracałeś się, wszystko jest w sumie będzie na dzień z życia helpera, znaczy tam admina, wiesz, tam wszystko będzie, nie? Bo w sumie tak, no. Obracałeś się, no. Teraz nie streamuję, ale nagrywam dzień z życia, no tak, wiesz. Tak nieładnie się obracać.
Aha, a kiedy wstawisz odcinek?
A dzisiaj sobie wstawię odcinek, bo dzisiaj muszę wstawić.
Aha, czyli będzie wszystko widać, jak się obracam.
No dokładnie.
A może dałem tak jak ty kiedyś na hyper tego i się obracałem. A czemu mnie wywaliło z serwera?
Nie wiem, czym cię wywaliło. Nie, nie tak jak ty, tylko masz załączoną wersję Huzuni.
Nie mam. Nic.
Masz załączoną wersję Huzuni, to jest ta wersja, halo. Bym ci pokazał, tylko że sobie to jakoś usunąłeś.
Ja mam.
Ja wiem, jak działa Crystal Launcher. Dobra, to cześć.
Dobra, to nara.
Cześć. No dobra, to problem rozwiązany, dobra. Czekajcie, w tym momencie widzimy się zaraz już na... Dobra, tak więc już jestem z powrotem. Ten gracz właśnie oczywiście, wiadomo, to ja nie mam cheatów, oczywiście tutaj się ten, tutaj bronił się, czyli wiesz, ja nie mam cheatów ogólnie, wiecie, tak ogólnie. Bije przez ściany i ma anty, tak, oczywiście. TP serwery. Serwery 12, co on tutaj robi? Ten to chyba się odpalił na 100%, więc sobie go od razu wezwiemy, że tutaj MRBobo nie padł, ani nikt inny. Żeby tutaj nie było, że wiecie, zaraz powiem, oj, faworka, żeby MRBobo nie padł, ale ogólnie wiecie, po prostu, żeby po prostu ktoś po prostu nie padł, bo po co ma ktoś padać przez takiego właśnie tutaj cheatera odpalonego, więc o, no sobie nie wiem, czy albo mi się wydawało, albo sobie jeszcze podlatywał, więc od razu sobie do niego napiszemy na MSG, ewentualnie możemy jeszcze tutaj sprawdzić, gdzie to jest. Okej, czekajcie. Mamy tutaj serwery. Zaraz tutaj zobaczymy, czy pan tutaj ten, czy się przyznaje do używania cheatów. On tu sobie stoi, tutaj sobie wszedł w tego pana El Escobara, naszego helpera. Nie, okej, dobrze, skoro się nie przyznaje, no to serwery. Zapraszam na Skype'a. Zaraz zobaczymy, czy nasz pan tutaj się czy da się zaprosić na Skype'a. Mrpeqe. O kurde, przewaliłem słuchawkę. Mam nadzieję, że tego nie będzie tak ostro słuchać, bo w uszach trochę mi za ten, takie też. Dobra, zaraz zobaczymy, czy tutaj serwery nam tutaj pomoże. HD, co tam? X-ray no 100, niemożliwe, że ja pod ziemią mam dom i on mnie znalazł od razu. To ja też nie wiem.
Też tego nie wiem, zaraz tu poczekamy sobie, aż mnie zaprosi. Serwery. Serwery 12. Ty mnie zaproś, ok? Ty masz mnie zaprosić. Czekaj, tak napiszę. Masz minutę. Masz minutę, taki ten program taki, co był, wiecie, tam masz minutę pół, tam wiecie, tam wrzuć na przykład, rzuć butelką tak z odległości, żeby zrobiła na przykład obrót 360 stopni i ustała, czy coś takiego. Peqe, coś tam ma nukera na stronie. Dobra, zaraz coś przyjrzymy temu. Okej, dobrze, poczekamy sobie chwilkę. Ktoś tam ma reklamę. Peqe Nightbot ma coś tam ma nukera, dobra, super, świetnie, cieszę się. Tylko że sprawdzam, więc proszę nie nazwać mnie po pierwsze PG, bo nie jestem PG, tylko jestem peqe. A po drugie, nie wiem, kiedy będę mógł odpisywać się ludziom, moim widzom, bo w sumie wam też poniekąd, bo mi fanpage, znaczy ten, konto mi po prostu zablokowali, dopóki nie podam prawdziwego imienia i nazwiska. Ale spokojnie, troszeczkę inaczej zmienię to nazwisko, więc nie ma ten. Sam zapro, okej, wysłał zapro. Mam nadzieję, że zaraz dojdzie. Tutaj, dobra. Pytamy się jeszcze o nick. MSG serwery. MSG serwery. Jaki ty masz, kolego, nick? Jaki masz nick na Skype'ie? O tak napiszę. Skype'ie, żeby wiadomo tutaj. Accept. Nie, ja pytam się, jaki masz nick, gościu. Halo. Franciszek Top Forek. Nie, to... A, Toborek, okej, Franciszek Toborek. Franciszek Toborek. Okej, tylko taki jeden jest, okej, dodajmy go do listy osób. Znaczy jeden. Jeden tylko tak, wydaje mi się, że jest okej. Że to jest ten. Franciszek. Cześć, jesteś?
Jestem.
Ty jesteś ten serwer 12?
Tak.
Dobrze, rozumiem, czekaj, rozumiem, to udostępnij mi ekran, oczywiście widziałem, że się nie przyznajesz.
Przyznaję się.
Przyznajesz się? Dlaczego wcześniej nie mówiłeś?
A, bo chciałem być na YouTube u ciebie.
Dobrze, to jeszcze napisz na tutaj, na czacie.
No już.
Czekaj, okej, przyznaję się, papa, okej, dobra. Czekajcie, czekaj, muszę tylko zbanować gościa.
Tak.
Okej, dobra. No to co, tyle, cześć.
No dzięki, nara.
Aha, super, dobra. Tak więc dzięki, cześć, cześć, cześć. Ja już dziękuję wam oczywiście za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć i elo i tyle tam, wiecie, wszystkiego. Cześć, po prostu. Po prostu cześć, zostawcie łapeczki w górę, wiadomo. Lajki mogą być, właśnie ktoś mi ostatnio napisał, że lajki muszą być w górę, bo nie mogą być w dół. No ja nie pomyślałem, głupi, dobra. To cześć, elo, jak zawsze się witam, żegnam bardzo dużo razy i dzisiaj będzie możliwe, że jeszcze jakiś streamek z Freebuilda, więc zapraszam was na Freebuilda, wersję 1.1.11.2. Cześć.